Jesteś urodzony, by dawać. Jesteś urodzony, czy urodziłeś się, by dawać. I była opisana pewna historia, wam ją opowiem. To angielska książka i ją czytałem, musiałem, musiałem długo tam patrzeć, e, słówka były takie dziwne, ale rozgryzłem, o co w tej historii chodziło. A historia jest taka, e, to było fantastyczne, naprawdę, autentyczna historia, że urodziły się bliźniaki w Stanach i urodziły się za wcześnie. Nie wiem, czy siódmy, czy szósty miesiąc, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale urodziły się za wcześnie. Dziewczynka i chłopiec. I się okazało, że dziewczynka ma wadę serca. To znaczy coś tam w tym serduszku nie działało, jakaś tam y, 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 ta żyłka nie, nie była za szeroka i krew tam nie, nie dochodziła i miała wadę. I chłopczyk, który był całkowicie zdrowy. I była kwestia taka, że było za mało inkubatorów. I stwierdzili, że oboje dzieci położą do jednego inkubatora. Lekarz, bo nie wiedzieli, jak to zrobić, stwierdzili, nie, niedawno byli razem w jednym łonie, to teraz im się nic nie stanie, jak będą w jednym inkubatorze. I położyli je razem. Malutkie dzieciaczki, więc tam bez problemu się zmieściły. I były razem w inkubatorze. I ten chłopczyk machał ręką i przycisnął klatkę piersiową tej dziewczynki. Ale tak przycisnął, że odblokował tą żyłkę i wszystko było dobrze. I oni przyszli na następny dzień i zobaczyli, że ma siniaczka ta dziewczynka, ale zaczęli sprawdzać, że serce dobrze działa. I się okazało, że ten uści, ucisk spowodował, że jakby rozszerzył tą żyłkę. Ja nie znam się na tym kompletnie. Ale coś zrobił, że to wszystko funkcjonowało. Oni badali ją kilka razy. I na końcu było napisane, urodziłeś się po to, by, by dawać. <laughs> Że to dziecko, ci rodzice nawet stwierdzili, że dostali to drugie dziecko po to, żeby to pierwsze było zdrowe. Że syn się urodził po to, żeby córka była zdrowa. I, i ja, ja, ja wierzę, że to jest ważne, żebyśmy popatrzyli na to, że my, kiedy Jezus mówił do ludzi, to mówił, że waszym ojcem jest szatan. Nie dlatego, że oni wyglądali jak diabeł, że rogi im urosły, ale naturę mieli taką, jaką ma diabeł. I mówi, waszym ojcem jest szatan. Ale dobrze by było, żeby Bóg, patrząc na nas, widział też swoją naturę i mógł, powie- mógł powiedzieć, o, to jest moje dziecko, tak, to jest moja córka, to jest mój syn. Dlatego, że, że my odzwierciamy, odzwierciedlamy naturę Ojca. Naszym Ojcem jest ten, który jest dawcą. Amen? Jest ten, który jest dawcą. W tym kontekście jeszcze jeden fragment. Pierwsza Mojżeszowa, czwarty rozdział i, <clears throat> i piąty werset. Piąty werset.
Czwarty rozdział, piąty werset. Pierwsza Mojżeszowa. I tu jest historia Kaina i Abla. Ale na Kaina i na jego ofiarę, Biblia mówi, Bóg nie wejrzał. Wtedy Kain rozgniewał się bardzo i zasępiło się jego oblicze. I rzekł Pan do Kaina, czemu się gniewasz i czemu zasępiło się twoje oblicze? Wszak byłoby pogodne, gdybyś czynił dobrze. A jeśli nie będziesz czynił dobrze, u drzwi czyha grzech, kusi cię, lecz ty masz nad nim panować. Potem rzekł Kain do brata swego Abla, wyjdźmy na pole, a gdy byli na polu, rzucił się Kain na brata swego Abla i zabił go. Ale gdybyśmy tak popatrzyli na tą historię, dlaczego Kain tak postąpił? Co się stało w Kaina sercu, że on tak postąpił? Ale myślę, że to było samolubstwo. Bo Bóg wejrzał na ofiarę Abla, a nie wejrzał na moją ofiarę. Wejrzał na ofiarę czyjąś i komuś dał błogosławieństwo, a nie dał mi tego błogosławieństwa. Ale przecież ja jestem pępkiem świata. Przecież to ja jestem najważniejszy. I ja myślę, że to jest jeden z problemów dzisiaj w Kościele. Że, że, że ja, no przecież Kościół ma zaspokajać moje potrzeby, e, uwielbienie, kazanie, to, to co ja potrzebuję. A prawda jest taka, że wcale tak nie powinno wyglądać. To nie jest celem, że Kościół zaspokaja moje czy twoje potrzeby. My jesteśmy tym, którzy dajemy do Kościoła i wszystkich potrzeby są zaspokojone. Amen? Kiedy czytamy o pierwszym Kościele, to jest napisane, że ten, kto miał za mało, nie miał za mało, a ten, kto miał za dużo, nie miał za dużo. I rozwiązaniem jest to, że my wszyscy służymy w Kościele i wszyscy mamy. I przez to jest pełne błogosławieństwo. A nie przez to, że, że ja jestem samolubny. I mam dzisiaj takie wyzwanie, tak jak mówię, odzwierciedlajmy e, naturę naszego Ojca. I nie bądźmy problemem w Kościele, ale błogosławieństwem. Nie problemem, ale błogosławieństwem. Nie ja potrzebuję, mi się należy, ale błogosławieństwem. Co ja mogę zrobić? Co ja mogę dać? I e, to naprawdę nie jest wcale uzależnione, bo czasami tak myślimy, ale ja bym dał, jakbym miał. To wcale nie jest uzależnione od ilości finansów. To nie ma nic wspólnego. Dlatego, że dzisiaj nawet o finansach nie mówimy. Mówimy o naszej naturze, która jest, która może być naturą dawcy albo naturą biorcy. Egzekutora. Ja muszę dostać. Albo dawcy, co mogę zrobić. Pamiętacie z pewnością historię Joba. Jest napisane, że kiedy Bóg przemówił do niego, że jego przyjaciele, którzy przyszli i niewłaściwą e, ocenę jego życia wystawili, którzy tak naprawdę e, o, e, atakowali Joba, Bóg powiedział, że dotknie się ich, że rozliczy się z nimi, że załatwi ich. To Job, jest napisane, zaczął modlić się o nich. W jakim miejscu? Cały czas będąc chory, owrzodziały i cały czas y, będąc w miejscu, gdzie stracił cały majątek. Będąc w gorszej sytuacji niż oni, błogosławił ich. I jest napisane, Bóg pobłogosławił go jeszcze większym majątkiem i pełnym uzdrowieniem. Ja jestem przekonany, że to jest, że to jest to, czego Bóg oczekuje od nas. Nie bądźmy problemem, ale bądźmy błogosławieństwem. Dzisiaj mówimy w kontekście dobrego życia, tego, co Bóg dla nas przygotował. I, i mówimy też cały czas o, w tych, w tych piątkowych spotkaniach, mówimy o naszym e, zachowaniu, albo o naszych decyzjach, albo o naszym działaniu, które umożliwi błogosławieństwo od Boga. Amen. Więc nie bądźmy problemem. E, tak jak mówię, okoliczności niech nas nie zatrzymają przed tym, co Bóg nas prowadzi. E, odzwierciedlajmy naturę naszego Ojca, który jest dawcą. I nie bądźmy problemem, ale bądźmy błogosławieństwem. I e, jeszcze jeden fragment, który by było, myślę, dziwnie nawet dzisiaj nie przeczytać. Drugi list Pawła do Koryntian, dziewiąty rozdział, bo go czytamy przy takich okazjach dość często. Drugi list Pawła do Koryntian, dziewiąty rozdział i szósty werset. I czytamy, i to jest znany fragment, który często przy dawaniu czytamy, myśląc, czy mając, mając na myśli finanse, ale dzisiaj nie tylko o finansach, albo